Już kworum. W związku z tym chciałbym przedstawić porządek obrad, który dzisiaj został zatwierdzony, ponieważ mamy tylko tak naprawdę jeden punkt merytoryczny, podsumowanie działań Gminy Miejskiej w zakresie pozyskiwania środków zagranicznych w latach 2000-2014, sprawy bieżące, oświadczenia, zamknięcie posiedzenia. Chciałbym tak bardzo prosić pana dyrektora o przedstawienie faktycznie jakichś takich w skrócie, ponieważ to wszystko było omawiane na poszczególnych komisjach.
W skrócie, omawiane było, tak jest.
A teraz rozumiem, że chcemy znaleźć jakiś jeden taki wspólny mianownik tego wszystkiego, co się wydarzyło.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, tak syntetycznie, oczywiście każde z tych zestawień w różnych zestawieniach na prośbę komisji możemy przygotować, no bo tak naprawdę podsumowując ponad 4 lata, to można różnie zestawiać.
Dziękuję, proszę bardzo.
Ja, Szanowni Państwo, tylko tak w skrócie powiem. Faktyczne środki, które wpłynęły do 30 września tego roku, od roku 2010 praktycznie wpłynęły do budżetu miasta i budżetu spółek, to jest tak 612 818 451 zł, rok 2010, 11, 12, 13 i no, większą część roku 2014. W analogicznym okresie do spółek miejskich 335 052 305 zł, co razem daje faktycznie wykonanego dochodu w wysokości 947 870 756 zł. To faktycznie wpłynęło. Oczywiście to nie daje pełnego obrazu wykorzystania, ponieważ część z tych środków to są oczywiście środki z projektu z 2008, 9, początku 10. Część środków, i to bardzo dużych, jeszcze nie wpłynęła. Mam tu na myśli na przykład Zakład Termicznego Przekształcania Odpadów. To te środki dopiero wpływają. Mam tu na myśli takie wielkie inwestycje jak Rondo Mogilskie, Plac Centralny, ulica Wielicka. No i ostatni zakup tramwajów niskopodłogowych przez spółkę MPK SA. I ja tylko jeszcze w tym samym czasie w podziale na programy europejskie, realizowane projekty z Małopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego w latach 2010-2014 przez Gminę Miejską Kraków to jest 39 projektów, ich wartość ponad 670 milionów, dofinansowanie prawie 280 milionów złotych. To jest MRPO, czyli program regionalny. Programy krajowe, czyli POIŚ, te bardziej twarde, POIŚ przede wszystkim, a jak również program Innowacyjna Gospodarka. Tutaj no to już oczywiście sumy będą znacznie większe. 1 651 milionów z hakiem wartość projektów realizowanych, 759 milionów, prawie 760 milionów dofinansowania na te projekty i w analogicznym okresie program operacyjny Kapitał Ludzki. Tutaj oczywiście zwraca uwagę wielość projektów, to jest 45 projektów. Oczywiście sumy nie będą tak duże, chociaż muszę powiedzieć, że jak na <clears throat> program Kapitał Ludzki, jak na projekty miękkie, te sumy też są dość imponujące. To jest 160 milionów złotych wartość projektu, 146 milionów dofinansowania. Oczywiście to nie sumuje się z tymi budżetowymi jakby środkami, które Państwu przytoczyłem, bo część z nich była realizowana już wcześniej, część środków dopiero wpłynie. Natomiast to jest takie w pigułce podsumowanie tych ostatnich ponad 4 lat, no bo rok 2010 jako początek tej kadencji też tutaj do tego podsumowania wziąłem. Co chciałem podkreślić tylko niezwykła różnorodność, bo myślę, że to jest podkreślane, opisując wykorzystanie środków unijnych w Krakowie, jest niezwykła różnorodność środków, to znaczy w zasadzie na każdą dziedzinę życia miasta, każdą dziedzinę działalności samorządu krakowskiego tutaj są środki pozyskane. A jedną dziedzinę chciałem podkreślić, bo wydaje mi się, że tutaj jest warte podkreślenia edukacja i te środki inwestycyjne na edukację, szkoły zawodowe, no bo tutaj to jesteśmy, myślę, absolutnym liderem nawet w kraju, bo tych środków i projektów szkół zawodowych, ja mówię już tylko o projektach inwestycyjnych, czyli modernizacyjnych, czysto jest naprawdę bardzo dużo i tu do tej pory w zasadzie każdy, nawet nie w zasadzie, każdy złożony na konkurs dostał dofinansowanie. W tej chwili jest ostatni konkurs tak zwanych resztkówek, to co zostało, i w tej chwili złożyliśmy 8, one wszystkie przeszły ocenę formalną, są w ocenie merytorycznej, wypełniają prawie całą alokację, więc obawiam się, że będzie musiał marszałek jeszcze poza Krakowem komuś dać. Natomiast no, na razie tutaj mamy bardzo wysoki poziom wykorzystania i to tak zgodnie z prośbą w pigułce. Oczywiście jakby Państwo sobie życzyli pod jakimś kątem zestawienie, no to takie wszelkie zestawienia możemy przygotować, no bo to można robić różnie dziedzinami, programami, latami, dofinansowaniem, dziedzinami życia miasta, to takie zestawienia można dowolnie, prawda, przygotowywać.
A metropolii? Metropolii na mieszkańca? Bo to też jesteśmy liderem, tylko z innymi miastami, tak.
Znaczy chodzi mi z innymi miastami? No i tak, z innymi miastami jest takie zestawienie, no to jest też pewna trudność. Niektórzy mają spółki, niektórzy nie mają spółek i nie ma zestawienia, bo to nawet sprawdzałem ostatnio w ministerstwie, jest bardzo dobre zestawienie mówiące o mieście jako całości, czyli w to wchodzą szkoły wyższe, przedsiębiorcy, wchodzą podmioty spoza i tutaj tak, i tu Kraków, i powiedziałbym, że jest bardzo różnie. W ilości projektów realizowanych jesteśmy w pierwszej trójce. Byliśmy na trzecim miejscu w ilości projektów składanych po Warszawie i Łodzi. W ilości na jednego mieszkańca jesteśmy znacznie niżej, natomiast tu zdecydowanym liderem jest Gdańsk, ale widziałem, jakie to są projekty. To są w znakomitej większości projekty Generalnej Dyrekcji, projekty krajowe, które są realizowane na terenie miasta Gdańska.
U nas brakuje.
No tutaj to można, prawda, tłumaczenie dlaczego akurat w Gdańsku.
No bo dlatego, że a my rozumiemy, to znaczy nasi
No nie.
Premier z Krakowa miał być, był z Gdańska.
przedstawiciele właśnie.
To są wielkie ilości projekty Gdańska, więc powiem tak, czysto samorządu po budżecie takiego zestawienia, no to trzeba by posprawdzać sprawozdania budżetowe, ale też niektórzy robią bardziej przez spółki, niektórzy mniej.
Był premier Krakowa.
Trzeba by jeszcze zebrać sprawozdania ze spółek. Natomiast powiem tak, są takie podstawowe cztery sprawozdania, które widać całe miasto. Tam była ilość projektów, ilość bezwzględna, ilość na jednego mieszkańca dofinansowania. Powiem, tam to się tak różnie przedstawia, natomiast ogólnie jakby z tego wyciągnąć średnią, te największe miasta, no z wyjątkiem Warszawy, która w wartościach bezwzględnych ze względu na metro, na dotację 3 miliardy złotych na metro, to tutaj oczywiście jest liderem Łódź, Wrocław, Kraków, Gdańsk, Poznań, Katowice.
Szybko roku, tak.
Ogólnie, jeżeli by to porównać, to to są mniej więcej te same. Ktoś ma więcej zdecydowanie w kulturze, więcej projektów, a mniejsze dofinansowanie. To tak się mniej więcej kształtuje. Jakby Państwo chcieli zajrzeć, na stronach Ministerstwa Infrastruktury i Rozwoju jest taka podstrona mapa dotacji. Ona obejmuje całą Polskę. Tam można każdy najmniejszy powiat sprawdzić, każde miasto. Można porównać jeden powiat z drugim. Tam jest też można porównać sobie całe województwa, bo są intensywność dotacji w województwach. Jest to ładnie kolorystycznie nawet zrobione, więc od razu widać, który ma większą, który mniejszą. Także ja z tego też czerpiemy, tylko że tak jak powiedziałem, to są całościowe dotacje w mieście Krakowie i w innych miastach.
A czy dostaniemy takie podsumowanie mailowo, można prosić?
Znaczy w każdym z tych jak najbardziej, to i budżetowe,
No to które pan właśnie przedstawił?
i po programach, to wszystko prześlemy oczywiście
Znaczy ja bym chciała ja.
To wszyscy.
i po każdym z programów prześlemy do
Wszystkim.
A może ja się zwrócę jutro z przypomnieniem do biura i
pani sekretarz komisji. Oczywiście, to tak jak zwykle, tak, tak.
I te inwestycyjne, i te miękkie też bardzo chętnie.
Te miękkie to wszystko przedstawimy, tylko to chciałem jeszcze bardzo podkreślić, jakby Państwo patrzyli, bo to będzie miasta.
Dobrze, wyślę je podsumowanie.
Na jakiej strony zwykle to jest całe miasto. Wtedy wchodzą uczelnie, wtedy wchodzą kościoły, związki wyznaniowe, które akurat w Krakowie mają dość duże dotacje, no pewnie w innych miastach, ale mówię, jakby Państwo porównywali z różnych dostępnych źródeł, to są niestety zawsze całe miasta.
Ale u nas mnie to nie interesuje, interesuje miasto.
Podobno uczelnie śląskie lepiej mają dużo więcej niż uczelnie krakowskie.
Ciężko powiedzieć, gdzie jest termin. To samorząd tego wniosku.
Tak gdzieś przeczytałem w artykule, no to już nie oceniać tak naprawdę jest.
Tak, proszę.
I ja, panie przewodniczący, ja chciałam bardzo podziękować, bo się bardzo dużo od pana nauczyłam, panie dyrektorze, ale widzę tu pewną niemoc taką, którą my mamy wszyscy, dlatego że po pierwsze właśnie to centralne sterowanie tymi funduszami, na dodatek brak strategii, który my mamy. Ja odczuwam dotkliwie brak strategii w województwie, tak samo jak w państwie.
Że powinny być pewne rzeczy priorytetowe, które powinniśmy zrobić dla całości, a nie tak, że my dajemy ochłap jakiś, rzucamy z okazji odpustu komuś coś, tylko powinniśmy mieć jakąś strategię, że powiedzmy do rzeczy Wisły, że robimy tutaj coś w Krakowie. No niestety, tak samo jak nie ma obwodnicy, tak samo jak na te miękkie tak zwane projekty poszło, ale to wszystko nie zależy od pana, nie zależy od nas. Ale ja muszę powiedzieć, że było bardzo sympatycznie przez te lata, nauczyłam się od pana wiele i za to chciałam osobiście podziękować. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie. Panie dyrektorze, tak.
No i za to wszystko, co pan ściągnął tak naprawdę, bo to muszę powiedzieć, że mimo tego, że tej strategii to jest tak słabo.
No właśnie, że mimo tego.
Jakie apetyty na następny okres?
Znaczy powiem, że całkiem dobre apetyty.
Jak teraz miliard, to...
Mamy nowy instrument zintegrowanej inwestycji terytorialnej, czyli zalążek budowania metropolii. Tam jest naprawdę przyznany dla Krakowa i tych 14 gmin w tej chwili ościennych miliard złotych. Strategia ZIT powstaje, Stowarzyszenie Metropolia Krakowska, które zresztą Państwo uchwalaliście, przystąpienie Krakowa dość prężnie działa. Zajmują się rzeczywiście, tak jak to miało być przewidziane, nie tylko ZIT-ami, tylko szerszym rozwojem miasta i metropolii, to znaczy już zagadnieniami komunikacyjnymi. W programie Infrastruktura i Środowiska również już pewne środki jako komplementarne do ZIT-u mamy, więc ja myślę, że takie całkiem pozytywne perspektywy na nowy okres programowania. Mogę tylko zapewnić Państwa, że ze strony przygotowania projektu, to co ja mogę zapewnić, strony unijnej jesteśmy przygotowani, zespół jest ten sam, zespół jest gotowy. Każdy projekt tak naprawdę możemy szybko i dobrze napisać, przygotować, zaaplikować, także tutaj ten zespół jest gotowy, nie doznał żadnego uszczerbku ostatnio osobowego, wszyscy są gotowi do nowego okresu programowania.
Nasz zespół się może zmienić.
No to taka jest niestety specyfika samorządu. No, co 4 lata się zmienia.
Tak jest.
Albo i stety, no bo to jest demokracja.
No, o demokracji nie będziemy
Coś jeszcze?
Tak.
kamery.
Dobrze. Coś jeszcze?
To jest demokracja.
Również chciałem podziękować. Faktycznie to był okres ciekawy, mimo że trafiliśmy tutaj okresem na taką już raczej wykonawczy, prawda? Tamten okres poprzedni był taki przygotowujący i był najbardziej istotny w sensie takim, teraz było wykonawczy, więc stąd te komisje miały duży charakter taki sprawozdawczy.
Wykonawczą pracę.
Natomiast teraz następne 4 lata to w rękach nowych radnych, którzy tutaj będą faktycznie i całego biura naprawdę duże zadanie.
Następne znowu będą.
Minimum 30%, czyli 30 tam milionów więcej to nie uległ wątpliwości, że tak będzie.
Nie no, myślę, że tak.
To minimum, bo tak jest zagwarantowane, więc musi być więcej teraz.
To minimum, bo to myślę, że jak najbardziej. Tutaj zresztą jest większy nacisk na metropolię i myślę, że Kraków, na pewno jest Kraków przygotowany.
Dobrze, serdecznie dziękuję. W takim przypadku, jeżeli w sprawach bieżących ktoś chciał coś, wnioski, no to dziękuję serdecznie.
Dziękujemy panu. Dziękujemy pani doktor.
Dziękuję serdecznie.
Kiedy pan